Imieniny u cioci. Cała rodzina jedzie. Mamę i tatę wołają, żebym się zbierał.
Ano, zbieraj się!
Ja piętnaście lat, piwniczak, siedzę przed kompem. Mam nadzieję, że jak się nie odezwę, to zapomną i pojadą. Wbija ojciec.
Kurde, Anon, nie będziesz znowu w domu siedział.
Jedziemy do cioci. U cioci cała rodzina. Jakieś ciotki, których nie poznaję. Wuja Rysiek. Kawalarz opowiada historyjki, jak na kolei pracował. Wszyscy śmieją się, jakby słyszeli je po raz pierwszy.
Zosia, kiedy ciasto?
Czekamy jeszcze, bo nie ma jeszcze wszystkich.
Siadam przy kuzynce. Udaję, że nie słyszę, co do mnie mówi.
Cześć, Anon. Anon, halo.
Chcę umrzeć. Dzwonek do drzwi.
Oho, już jest!
Wuja Rysiek trzęsie się jak pies z radości. Jeb drzwi frontowe, wydupcając z zawiasów. Wchodzi mój wuj, Mariusz Pudzian, Dominator, Pudzianowski, ośmiokrotny mistrz Polski Strongman, sześciokrotny mistrz Europy Strongman, pięciokrotny mistrz świata Strongman, mistrz super serii, zwycięzca i finalista wielu innych zawodów siłaczy.
Haha, o kurde, przepraszam!
Mariusz chwyta drzwi, jedną ręką wypierdalaj na klatkę.
Zosia odkupię i sam wstawię! W dwa tysiące szesnastym zarobiłem dwa miliony!
Wuja Rysiek sra ze śmiechu. Mariusz Pudzianowski bierze rozbieg w przedpokoju. Na pełnej kurwie wbiega do salonu i skacze przez całą długość pokoju. Wypierdala przez okno na balkon. Pikrel. Słychać, jak Mariusz zapierdala z powrotem po schodach. Żyrandol trzęsie się we wszystkie strony. Kompot w szklance faluje jak w parku jurajskim. Mariusz wchodzi do mieszkania.
Zosiu, wszystkiego najlepszego! Haha, przepraszam!
Mariusz podchodzi do stołu. Rysiu czerwony z radości. Mariusz kładzie swoje półtonowe cielsko na krześle z promoziska. Krzesło ulega dezintegracji. Nagła przemiana materii w energię tworzy kulę ognia. Na podłodze pozostaje czarna plama z roztopionych plastikowych paneli imitujących drewno.
Haha, o kurwa! Ale żebym się wyjebał!
Ciotki się śmieją jak na Karolaku. Wstaję od stołu i próbuję uciec do kuchni, zanim zacznę płakać od obecności innych ludzi. Mariusz chwyta mnie za ramię.
Anon, ty jesz w ogóle? Haha, kurczaka jesz?
Mariusz Pudzianowski zaczyna wyciskać mnie jak sztangę. Wuj Rysiek nie żyje. Umarł szczęśliwy.